Siemanko, jestem XJ-joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić kolejny event. Jest to event Akolici i najpierw na szybko, póki któryś z akolitów jest dostępny, pokażę, jak to wygląda. Pierwszym z akolitów jest Męka i już na samej misji będę omawiał, jak ten event mniej więcej działa. W każdym razie, tak jak widzieliście w zakładce, którą otworzyłem, był pokazany na razie jeden z akolitów, który jest dostępny, którego możemy atakować i musimy tych akolitów tak naprawdę szukać po całej mapie gwiezdnej, ponieważ oni się ukrywają i w momencie, gdy któryś z graczy znajdzie jego pozycję, pozostali mogą rozpocząć na niego polowanie, ale jest to też bardzo określone czasowo, a akolici są też bardzo dobrze poukrywani, więc zwłaszcza na takich misjach jak infiltracja musimy chodzić dosłownie po... Ech, niech te odgłosy się skończą. Tak, od razu lepiej. I na czym to ja skończyłem? Aha, musimy bardzo na takich misjach mocno szukać, dosłownie przejrzeć każde pomieszczenie, ponieważ nigdy nie wiemy, w jakim pomieszczeniu akolita się ukrywa. Tylko mamy podpowiedź, na jakiej misji i na jakiej planecie, a tak to musimy go szukać na własną rękę. A więc do momentu pojawienia się tego akolity na przyspieszonym wideo zobaczcie sobie moje zmagania w poszukiwaniu. No zdecydowanie zbyt chciałem się pospieszyć. Jak widzicie, kto się spieszy, tam się diabeł cieszy. Nie udało mi się odzyskać danych, troszeczkę się zakręciłem, byłem zbyt skupiony na tym, co dalej powiedzieć o tym evencie. No cóż, na szczęście nie jest tutaj wymagane to, żebyśmy zaliczyli wydobycie pozytywnie wszystkich danych. No każdy popełnia błędy, każdemu może się to zdarzyć.
O! I jak widzicie, pojawienie się akolity działa tak samo jak pojawienie się stalkera, ponieważ akolici to tak jakby stalkerzy i każdy z nich ma odpowiednie umiejętności. Oni są dosyć łatwi do pokonania, jak widzicie. Wystarczy kilka obrażeń, oni już uciekają. To są tacy stalkerzy, którym jesteśmy w stanie zadać tylko odrobinę obrażeń, po czym uciekają i zostawiają nam jakiegoś moda. Ale to jakie to są mody, powiem już, jak powrócimy na statek. Jak widzicie, już w momencie, kiedy ja wykonałem tę misję, lokalizacja Męki znowu jest nieznana. Prawdopodobnie Męka może znowu się ukrywać gdzieś na Wiszu, może nawet na tej samej misji, ale jest to event, który bardzo wymusza współpracę między różnymi graczami, ponieważ jesteśmy zmuszeni do tego, aby latać po całej mapie gwiezdnej, po wszystkich misjach, aby znaleźć tych stalkerów, którzy właśnie nas interesują i wyrwać im te mody, które nas interesują, które są nam najbardziej potrzebne. I tak jak widzicie, we frakcji stalkerów, poza dobrze nam znanym stalkerem i stalkerem cieniem, mamy też manię, przemoc, mękę, obawę, zjadliwość oraz ich lidera udrękę. I teraz tak, jeżeli chodzi o obawę, tutaj macie listę modów, jakie możemy z niego zdobyć oraz jest to akolita posiadający zdolności Walker. Poza tym, jeżeli chodzi o szansę zdobycia poszczególnych modów, wszyscy akolici poza liderem mają taką samą szansę na to, że wyleci z nich dany mod. I jeżeli chodzi o mod brązowy, jest to 51,52% szans, na mody srebrne mamy 22,22%, a na każdy z modów złotych jest 4,04% szans. Niestety nie wiem, jak to się ma do ich lidera, czyli udręki, ale jest to też odpowiednio zmniejszone. W każdym razie, tak jak już wspominałem, obawa jest to akolita, który posiada zdolności Walkyr. Następnie zjadliwość jest to akolita posiadający zdolności Frosta.
Mania posiada zdolności Lokiego, Męka zna sztuczki Mesy oraz Equinox, ale widziałem też falę Hydroida, więc coś tutaj też jest na rzeczy, czego obecnie nie widzę w moim informatorze. A jeżeli chodzi o przemoc, ten akolita posiada zdolności Limbo, a ich przywódca, czyli Udręka, posiada zdolności Nekrosa oraz Oberona. Mam nadzieję, że tak pokrótce udało mi się dosyć jasno wyjaśnić Wam, na czym polega event z akolitami, więc jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, jakie jeszcze poradniki mógłbym dla Was nakręcić, subskrybujcie i klikajcie w dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić następnych poradników, a także jak zawsze gorąco zachęcam Was do oglądania moich poprzednich poradników. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!